Cześć! Dzisiaj dowiecie się czegoś, o czym nawet niektórzy kucharze z 20-letnim doświadczeniem nie mają pojęcia. Opowiem Wam, z czego składa się antrykot, czy antrykot i ribeye to to samo, na co zwracać uwagę, gdy kupujemy taki stek, a na koniec pokażę Wam coś, czego chyba jeszcze nigdzie nie było, czyli jak jeść takiego steka. Wiem, że to jest dosyć specjalistyczna wiedza, ale po ostatnim filmie z jedzeniem najostrzejszego chipsa chyba czas wrócić na jakiś poziom. Jeśli jesteście ciekawi, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, wpadajcie do naszego Patronite'a, jeśli chcecie wspomóc nasz kanał, a ja zabieram się do dzisiejszego tematu. Ok, przede wszystkim chciałbym coś wyjaśnić. Filmy o poszczególnych cięciach miały wyglądać trochę inaczej. W planie miałem kupić cały antrykot, cały rostbef, całą polędwicę i dokładnie pokazać Wam na przykładzie, jak to dokładnie wygląda, rozebrać te kawałki, pociąć na indywidualne steki i na przykładzie pokazać, co gdzie się znajduje. Niestety z kilku powodów, o których prawdopodobnie powiem na następnym filmie, nie uda się tego na razie zrobić w takiej formie, w jakiej to sobie zaplanowałem. Oczywiście takie filmy też się jeszcze pojawią, ale w późniejszym czasie. Miejmy nadzieję. Natomiast uważam, że temat jest zbyt ciekawy, aby go całkowicie porzucać już teraz i dlatego zrobimy sobie dzisiaj taki dosyć obszerny wstępniaczek do steków z antrykotu. Do zaprezentowania tego udało mi się znaleźć dwa bardzo fajne steki, które jak mniemam zostały wycięte z tej samej krowy, bo wyglądają prawie identycznie. No właśnie, prawie. I tym prawie dzisiaj się będziemy zajmować. Może jakieś animacje porobię. Dawno się nie bawiłem animacjami. Ciekawe, czy jeszcze umiem robić animacje. A zobaczymy. Antrykot i steki z antrykotu są uważane przez wielu za najlepsze steki i oczywiście nie bez powodu. Antrykot pochodzi z części żebrowej, umiejscowionej między karkiem a rostbefem. Właściwie to między rostbratlem a rostbefem, chociaż to też nie jest do końca tak, bo różne kraje nazywają te kawałki troszeczkę inaczej i na przykład Austrii, to się dowiedziałem w ogóle wczoraj, jak starałem się troszkę doszkolić, dowiedziałem się, że rostbratel Austrii chyba nazywa się ribeye'em, albo ribeye to jest rostbratel. Sprawdzę to jeszcze i przy następnym filmie o ribeye'u oczywiście Wam powiem, jak to dokładnie wygląda, chociaż z tą dokładnością w stekach to, jak wiecie, zauważyliście ostatnio, to jest tak słabo. Antrykot zalicza się do tej świętej trójcy, czyli cięć premium. Obok polędwicy i rostbefu jest uznawany przez wielu jako najlepszy kawałek z całej krowy. Dzisiaj skupimy się na dwóch kawałkach, które udało mi się kupić i na ich przykładzie pokażę Wam, jak to dokładnie wygląda w naszych sklepach. Oto piękny stek z antrykotu. Nie jest jakoś za specjalnie marmurkowy, ale dzięki temu będziecie widzieć dokładniej poszczególne mięśnie. Na tym przykładzie dokładnie widać, że ten stek składa się z czterech mięśni. Na samym środku mamy oko, czyli the eye, albo jak nazywa się ten mięsień profesjonalnie, longissimus dorsi. Ten mięsień robi się coraz większy, im bliżej rostbefu jest wycinany, ale do tego zaraz dojdziemy. Kolejnym mięśniem, który jest moim zdaniem najlepszą częścią całej krowy, najbardziej miękkim i najbardziej wołowym w smaku, jest ten mięsień tutaj. Nazywa się go w Stanach ribeye cap, Albo spinalis dorsi. U nas jeszcze nie jest dostępny osobno jako stek, ale na zachodzie czasami wycina się tylko ten kawałek i smaży tak jak bavette na przykład albo flank steaka. Kiedyś na pewno zrobimy sobie takiego steka. Kolejnym mięśniem jest ten mały kolega tutaj zwany complexus i występuje tylko na 3 do 4 steków, licząc od karku w zależności od grubości steków. Po nim właśnie możemy poznać, że steki były wycinane od strony karku. Im dalszy stek, tym kompleksus jest coraz mniejszy, aż w okolicach mniej więcej piątego steku zanika całkowicie i w pozostałych stekach z antrykotu już nie występuje w ogóle. Na przykładzie tego steka, który mam tu zaraz obok, możecie zauważyć, że mięśnia kompleksus już tutaj nie ma. Ostatni kawałek, który widzimy, to tak zwany tail, czyli ogon. Ten kawałek czasami jest, a czasami się go wycina i na przykład klasyczny ribeye jest go pozbawiony. Ten kawałek należy tak naprawdę do części zwanej short rib, czyli żeber wołowych według nomenklatury amerykańskiej. Jest to znacznie twardszy kawałek, dosyć rzadko w ogóle pojawia się przy stekach z antrykotu i na przykład takie pakowane i importowane antrykoty z Argentyny są tego kawałka zwykle pozbawione. Jest zdecydowanie twardszy, ale bardzo smaczny, chociaż ja osobiście uważam, że lepiej nadaje się do długiego gotowania niż na szybką obróbkę termiczną. Pomiędzy mięśniami występuje tkanka łączna i właśnie ta tkanka łączna najczęściej jest powodem, dla którego sporo osób nie lubi steków z antrykotu. Zwykle jest ona twarda i tak naprawdę potrzeba temperatury 70-80 stopni przez dłuższy czas, aby ta tkanka zaczęła mięknąć. Jak wiemy, steków nie poddaje się takiej obróbce, więc w rezultacie tkanka ta pozostaje twarda. Chociaż nie musi tak być. W dobrej jakości steków pozyskiwanych z mięsnego bydła ta tkanka jest znacznie bardziej miękka i przyjemna do jedzenia. Sezonowanie steków na sucho też bardzo pomaga, aby tą tkankę zmiękczyć. No dobra, to czego szukać w steku z antrykota? Generalnie, gdy ja osobiście szukam takiego steka, staram się, aby ten mięsień, czyli spinalis dorsi, był jak największy. I to jest właśnie dla mnie główny wyznacznik tego, czego szukam w steku z antrykotu. W steku z antrykota. Jest to zdecydowanie najlepszy kawałek, jaki jest dostępny i kruchością dorównuje polędwicy, natomiast smakiem przebija ją wielokrotnie. Im bliżej rostbefu, tym ten mięsień robi się coraz mniejszy. Ostatni stek z antrykotu jest często już nieodróżnialny od steka z rostbefu i ten spinalis dorsi jest bardzo delikatnie zaznaczony, a czasami nawet go już tam nie ma. Tak wygląda idealny stek z antrykotu. Duży spinalis dorsi, mały, ale jednak widoczny kompleksus. Raczej staram się unikać kawałków, które zawierają tą część, czyli tail, ale nie jest to regułą. Oczywiście ważne jest, aby taki stek miał odpowiednią grubość, czyli jakieś 3 do nawet 5 cm. Ok, pokażę Wam teraz na szybko, jak można zjeść steka z antrykotu, jak go poporcjować, żeby był jak najprzyjemniejszy w jedzeniu. Jeżeli chodzi o sposób przygotowania, w poprzednim filmie macie dokładną instrukcję, jak smażyć takiego steka i jak kontrolować temperaturę.
Szybka obróbka termiczna i ściągamy mięso z patelni. I teraz jak go kroimy? To jest sposób, którego sam nie stosuję. My zjadamy praktycznie wszystko, ale chciałbym Wam pokazać sposób na poporcjowanie takiego steka, jeśli bardzo przeszkadzają Wam te twarde, gumowate części. Najpierw odkrawamy sobie ribeye cap, czyli ten najlepszy kawałek. Staramy się także odciąć tą tkankę łączną, aby nam nie przeszkadzała w jedzeniu. Następnie odkrawamy tłuszcz, który nam przylega do oka razem z tkanką łączną. Ostatnią częścią jest tail, który raczej jest przeznaczony dla osób, które nie boją się tłuszczu i trochę twardszego mięsa. Zwykle jest to kawałek dla mnie, jak mówiłem, bardzo dobry smak, ale jednak trzeba troszkę go porzuć. Sprawdzamy, jak wygląda w środku. Idealnie medium rare, chociaż wyjątkowo duży szary pasek tym razem. Prawdopodobnie za mało przewracałem steka na patelni. Tak oto mamy poporcjowanego steka z antrykotu i możemy jeść nie przejmując się, że trafimy na jakiś twardszy kawałek. Polecam ten sposób cięcia, jeśli chcecie zrobić steka dla kogoś, kto nie lubi tłuszczu, a odrobina tkanki łącznej go obrzydza. Dobra, to tyle na dzisiaj. Dajcie znać, czy takie filmy się Wam podobają i czy chcecie ich więcej. Wiem, że to jest sporo wiedzy napakowanej naraz i nie każdy dotrwał do końca, ale jeśli jeszcze tutaj jesteś, to pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę i jakiś komentarz. Będzie to dla mnie sygnał, że podoba Ci się to, co robię. Tymczasem trzymajcie się i widzimy się wkrótce. Smacznego!